Witaj. Tu Kasia Borowska z Las Joga. Zapraszam Cię serdecznie do praktyki głębokiego, uziemiającego relaksu. Daj sobie chwilę, aby ułożyć się w wygodnej pozycji do praktyki joga nidry. Upewnij się, że Twoje ciało leży komfortowo podparte i użyj tylu pomocy do podparcia i przykrycia ciała, ile potrzebujesz, by być w ciepłym, komfortowym ułożeniu. Praktyka potrwa około kilkunastu minut. Jeśli czujesz się bezpiecznie, zamknij oczy i rozpocznij praktykę od wzięcia głębokich wdechów i wydechów. Robiąc wdech, napełnij powietrzem swoje płuca. Robiąc wydech, opróżnij płuca. I możesz to robić z dźwiękiem wzdychania. Pozostań w świadomości oddechu i z wydechem uwalniaj wszystkie napięcia z ciała. Puść napięcia wolno. Powtórz tak 6 razy. Zanim rozpoczniesz właściwą relaksację, ustal brzmienie pozytywnej myśli lub stwierdzenia, które będzie przewodnim motywem Twojej ścieżki relaksacyjnej. To jest czas na sankalpę. Ustalasz własną pozytywną myśl, taką, która jest dla Ciebie ważna nie tylko w danym dniu, ale może szerzej w tej fazie Twojego życia. Pozytywna myśl powinna być krótka i zrozumiała. I teraz jest czas na jej sformułowanie.
Kiedy już wiesz, co chcesz sobie przekazać, to powtarzasz sankalpę świadomie i wolno w myślach 3 razy. Teraz jest na to czas. Zaproś ciszę do swojego ciała. Pozostań w świadomości całego ciała i świadomości ciała w tym pomieszczeniu. A teraz namaluj wokół swojego ciała ochronny krąg. Ten krąg może być zrobiony z czego tylko chcesz. Ognia, światła, kwiatów, liści drzew czy cegieł. Cokolwiek cię wzywa, utwórz z tego ochronny krąg dla twojego ciała i poczuj i zobacz swoje ciało wewnątrz tego kręgu. Poczuj, że twoje ciało podtrzymywane jest przez ziemię. Stajesz się bardziej nieruchoma, nieruchomy. Całe ciało nieruchome. Ciało, umysł porzucone. Poczuj, jak oddech dostaje się przez twoje nozdrza. Poczuj, jak powietrze podróżuje przez twoje płuca, aż do końca tam, gdzie się rozpuszcza. Podążaj za śladem oddechu, również poza swoim ciałem, tam, gdzie oddech znów się rozpuszcza. Nie kontrolujesz swojego oddechu, ledwie odczuwasz go w ciele. Zauważ, jak twój pępek unosi się i opada, kiedy robisz wdech i wydech. Poczuj, że leżysz na ziemi.
Powoli skanuj całe swoje ciało, czując, jak jest ułożone. Pozwól ciału dostosować się do jeszcze jednej warstwy komfortu. Niech Twoja świadomość podąża za dźwiękiem bez oceniania. Pozwól świadomości przesuwać się z dźwięku na dźwięk i pozwól, aby te dźwięki po prostu tam były. Znajdujesz się wewnątrz kręgu. Dźwięki odbijają się od Twojego kręgu. Zapamiętaj swoją sankalpę. Szanuję i uznaję moje ciało jako tajemniczą świątynię, która mieści moje wewnętrzne światło. Zapraszam głęboki odpoczynek do każdej komórki mojego ciała i do każdej warstwy mojej świadomości. Wierzę, że zasługuję na wsparcie i opiekę. I wiem, że ziemia może mnie utrzymać. A teraz poczuj miejsca styku Twojego ciała z podłożem. Zacznij od stóp i skanuj ciało od stóp do góry. Poczuj, jak pięty dotykają ziemi i po cichu powtórz mantrę Lam. Poczuj następny punkt styku ciała z podłożem i w ciszy powtórz Lam. Kontynuuj, aż dotrzesz do czubka głowy. Łydki na ziemi. Lam. Tyły ud na podłodze. Lam. Pośladki na podłodze. Lam. Kręgosłup na podłodze. Lam. Łopatki na podłodze. Lam. Tył głowy na podłodze. Lam.
Poczuj, jak te wszystkie części ciała stają się coraz cięższe i cięższe. Zauważ, jak ciało oddycha, jak unosi się na wdechu i jak na wydechu dotyka podłoża. Jak podnosi, aby objąć i ukołysać Twoje ciało. Jest to mimowolny akt wdechu, przywołujący ziemię do ciała. A teraz, kiedy Twoje ciało robi wydech, poproś, aby poddało się ziemi. Każdy wdech przywołuje ziemię, by wsparła Cię jeszcze bardziej. A każdy wydech to akceptujące zaufanie, że zasługujesz na wsparcie. A teraz zacznij liczyć oddechy. Od końca do początku, zaczynając od 10 do 0. Wdech 10, wydech 10, wdech 9, wydech 9, wdech 8, wydech 8. Z każdym kolejnym wydechem Twoje ciało i umysł rozluźniają się coraz bardziej. Kiedy dotrzesz do zera, Twoje ciało i umysł będą kompletnie wolne. Jeśli zgubisz liczenie, zacznij od początku. I gdziekolwiek teraz jesteś, porzuć liczenie i poczuj, że ziemia utrzymuje cię bezwarunkowo. Odpuść kompletnie.
Powróć do świadomości oddechu. Obserwuj spokojny oddech, subtelny ruch ciała, dotyk oddechu w nozdrzach, chłodny, kiedy robisz wdech i ciepły, kiedy robisz wydech. Przypomnij sobie pomału, gdzie jesteś. Poczuj swoje ciało, pozycję, ułożenie ciała i wszystkie części ciała. Stopy, nogi, tułów, ramiona, ręce i głowę. Poczuj, jak oddech powoli staje się głębszy. Pozwalaj świadomości stopniowo wynurzać się na powierzchnię. I nie otwierając jeszcze oczu, zacznij wsłuchiwać się w dźwięki, które dochodzą z zewnątrz. I zanim poruszysz swoim ciałem, podejmij decyzję, kiedy i co chcesz poruszyć na początku, pomału wychodząc z bezruchu. Bardzo Ci dziękuję. Namaste.